Na koniec plener artystyczny w Bolesławcu. Artyści przyjechali z całej Polski, a materiału mają pod dostatkiem, bo tworzą to, co w Bolesławcu doskonale znane – ceramikę użytkową. Kamionka z charakterystycznym biało-granatowym motywem stempelkowym pojawia się na stołach niemal całego świata. I o tym Magdalena Wawrzyniak.
W magicznym miejscu, bo w ponad stuletnich zakładach ceramicznych trwa międzynarodowy plener rzeźbiarsko-ceramiczny. Do Bolesławca przyjechali artyści z całego świata i właśnie tu tworzą prawdziwe dzieła sztuki.
To będzie taka duża instalacja, wysoka, około 2 metrów, także dopiero się zaczyna. Ja dopiero wczoraj przyszłam tutaj, także jakoś mam nadzieję, że do końca pleneru ją zbuduję, tą wieżę.
Plener odbywa się już po raz 49.
Każdy też pokazuje swoją indywidualność, swoje techniki lepienia, tworzą własne rzeźby.
Jak mówią rzeźbiarze, do Bolesławca przyciąga nie tylko artystyczny klimat, ale także dostępność najlepszego surowca.
Bardzo elastyczna, plastyczna i jednocześnie silna, mocna, trzyma się, to stoi. Wczoraj zacząłem robić, dzisiaj już jest prawie metr.
Glinę można rozrywać, można ją sklejać, można głaskać, można formować ją na wiele różnych.
Pan Marek, rodowity bolesławianin, nie mogło być inaczej, tworzy gliniane rzeźby. Jak mówi, pasję i tradycję udało mu się połączyć z pracą, bo Bolesławiec to miejsce magiczne dla ceramików.
Mój zawód powstał z hobby. Nie? Najpierw była glina, najpierw był Bolesławiec, później była glina, a w chwili obecnej jest zawód.
Prace pana Marka pokazywane są nie tylko w Polsce, zamówienia płyną także z Niemiec, Holandii czy Szwecji.
Każdy znawca rozpozna, czyli będzie najpierw chciał zobaczyć stempel na dnie naczynia. Dzięki temu wiemy od razu, czy naczynie jest starsze.
Podobnie jak zamówienia na ceramikę użytkową.
Pamiętajmy o tym, że jest funkcjonalna, czyli i w zmywarce, i w kuchence mikrofalowej tak naprawdę zniesie i wytrzyma wszystko.
Tradycyjna kamionka w odcieniach błękitu i bieli ze stempelkowym motywem w Bolesławcu jest obowiązkowa.